Dzisiaj mamy Wielki Piątek, dzień szczególny dla wszystkich chrześcijan, ale również taki wyjątkowy dzień w tradycji, w przeżywaniu w Kościele ewangelickim. Jest to dzień, kiedy tak naprawdę możemy stanąć pod krzyżem Jezusa Chrystusa w ciszy. Tam możemy doświadczać Bożej łaski, Bożej miłości. Tam stojąc pod krzyżem nie możemy zakładać żadnej maski, nie możemy odgrywać żadnej roli, nie możemy udawać kogoś innego niż jesteśmy na co dzień. Przed Bogiem nie ma to najmniejszego sensu. Stojąc w ciszy pod krzyżem Jezusa Chrystusa, możemy tylko spoglądać i przyjmować z wiarą to, co Bóg w ofierze krzyżowej Jezusa Chrystusa nam daje. A Pan Bóg pragnie z nami się pojednać. Pan Bóg w tej wymowie krzyża chce powiedzieć, że każdy z nas jest dla Niego ważny, że Chrystus umiera za mnie i za Ciebie. Nieważne, jak Twoje życie do tej pory wyglądało, nieważne, co do tej pory było dla Ciebie najistotniejsze w tym życiu, jest teraz ten czas spojrzenia w samego siebie, doświadczenia Bożej miłości, Bożej dobroci, czas nawrócenia, czas podążania za naszym Zbawicielem, Jezusem Chrystusem. Tegoroczny Wielki Piątek jest wyjątkowy, bo nie możemy gromadzić się na naszych nabożeństwach, nie możemy przystępować w społeczności parafii, społeczności Kościoła do stołu pańskiego. Jest to czas izolacji, czas wielu ograniczeń, ale może paradoksalnie ta sytuacja pozwoli nam dostrzec głębię krzyża, dostrzec znaczenie tego, co Pan Bóg w Chrystusie uczynił dla mnie i dla Ciebie. Tegoroczny Wielki Piątek przypada 10 kwietnia, a więc też siłą rzeczy wspominamy wydarzenia sprzed dekady, które wstrząsnęły całą Polską, całym naszym narodem. Dzisiaj Panu Bogu też chcemy dziękować za życie tych, którzy wtedy zginęli, za ich służbę, za ich obecność, a przede wszystkim chcemy myśleć o tych, którzy pozostali, którzy są zasmuceni, którzy ciągle każdego dnia muszą radzić sobie z tą traumą utraty bliskiego. Ale też chcemy Pana Boga prosić, by dał nam ducha jedności, byśmy potrafili wspólnie spoglądać w jednym kierunku, byśmy potrafili wznosić się ponad podziały, bo o tym mówi Wielki Piątek, o tym mówi krzyż Golgoty i do tego Wszyscy jesteśmy wezwani. Zapraszam dzisiaj na nabożeństwo, które będzie bezpośrednio transmitowane tu z kościoła Świętego Mateusza w Łodzi w drugim programie Telewizji Polskiej o godzinie 17. Nie będzie naszej transmisji internetowej, ale zapraszam przed telewizory, byśmy potrafili być razem pomimo tego rozdzielenia, byśmy połączyli się w modlitwie jako wszyscy wyznawcy Jezusa Chrystusa, byśmy wspólnie przeżywali ten dzień pamiątki śmierci naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa.